Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku prezentacji pomidorów uprawianych w gruncie. Tym razem będzie to pomidorek, który nazywa się Black Beauty, choć wcale cały czarny nie jest. Chyba tylko ze względu na te ciemne przebarwienia przy szypułkach, bo tutaj na dole ma zupełnie inny kolor, ale jego nazwa prawidłowa jest Black Beauty. Jest nazwany najbardziej czarnym pomidorem świata, choć spójrzcie, wcale tak nie jest. Ale posiada dużą zawartość antocyjanów. Owoce jego są bardzo odporne na pękanie, mięsiste, o fajnym smaku i bogatym aromacie. Miąższ ma gęsty, taki mocno zwarty, apetyczny, a w środku, mimo że na wierzchu wcale nie jest malinowy, to jego wnętrze jest w kolorze malinowym. Owoce dorastają mu od 200 do 300 gram. Długo utrzymują się na roślinie i nie pękają, mimo że mogą wisieć naprawdę już jako w formie dojrzałej długo, to nie pękną. No chyba że się zepsują na krzaku, jeśli ktoś się zdecyduje nie zrywać. Ten pomidor polecany jest ze względu na duże bogactwo antyoksydantów, a wiadomo, że antyoksydanty zawarte we wszystkich, nie tylko w pomidorach, ale w innych też owocach, chronią. Przepraszam Was tutaj za piski, ale u sąsiadów dzieciaki się bawią, więc niech się bawią. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo dzisiaj jest wieczny dzień. Wracamy do antyoksydantów. No, chronią każdego z nas przed ryzykiem zachorowania na nowotwory, choroby układu krążenia, cukrzycę, choroby stawów, zaćmę. Przed tym chronią antyoksydanty, które też posiadają pomidory. Jest to pomidor wysoko rosnący, choć akurat ten krzew nie jest wysoko rosnący. Urósł 1,70 m? No może ma 1,70 m, to zaraz Wam pokażę identyczny krzak z tej odmiany, ale posadzony 2 tygodnie po tej sadzonce, bo sadziliśmy pomidory na raty, nie wszystkie na raz. Ten, kto oglądał poprzednie moje filmy, wie, że niestety pogoda przeszkadzała trochę w sadzeniu. Jest to pomidor wysoko rosnący, silny i niezwykle produktywny. I to jest prawda. Wiąże duże te grona. Ten akurat krzew jest Taki sobie, ale na drugim zobaczycie, jak wygląda posadzony później i też w pełnym takim nasłonecznieniu, bo ten pomidor już o godzinie 16-17 jest w cieniu. Ma podwyższoną odporność na choroby, wiecie? No akurat mówię, no, ta sadzonka nie wygląda specjalnie, ale jest naprawdę bardzo odporny na te zarazy i choroby wszystkie. I podobnie jak w przypadku innych pomidorów z rodziny Indigo, jego intensywność koloru czarnego na owocu zależy od nasłonecznienia, więc im więcej ma tego słońca, tym jest ciemniejszy. Pomidor nadaje się doskonale na kanapki, do sałatek, do sosów. No moim zdaniem jest przepiękny. Zgodzicie się ze mną? Zaraz Wam pokażę drugi krzew posadzony 2 tygodnie po tej sadzonce, którą teraz widzicie. I spójrzcie, to jest druga sadzonka, która jest godzina teraz wpół do dziewiętnastej i ona jest jeszcze w pełnym słońcu. Tamta już jest w cieniu. I ta jeszcze się nie wybarwia, bo jest 2 tygodnie później posadzona, więc ona zacznie dojrzewać za 2 tygodnie. Spójrzcie, tak powinien wyglądać pomidor Black Beauty. Ma gęsty naprawdę pokrój i ta sadzonka jest bardzo wysoka. No ma około 2 metrów. Pomidorek plenny. Bardzo go lubię. Osobiście bardzo go lubię. Przechodzimy do drugiej odmiany. I oto druga odmiana, tak zwany czarny książę. Też jest w kolorze ciemnym, nie jest czerwony. Coraz popularniejsza. Bardzo często już można spotkać nasiona tego pomidora. Pomidor wysoko rosnący. Ale widzę, że już na górze nie zawiązuje. Na razie póki co. Tu widać troszeczkę jakieś małe zawiązki. Zobaczymy, czy się utrzymają. Słuchajcie, jego owoce są dość twarde, bardzo bogate w sok. Są soczyste. Ważą tak od 100 do 250 gram. Chyba większego mi się nie udało z tej odmiany wyhodować.
Mają pięknie wybarwioną tą skórkę. Taki ciemnoczerwony miąższ w środku. Soczysty, bardzo słodki. Posiada bardzo wspaniały taki aromat, taki dymny. Nadają się też na przetwory, mimo że są bardzo soczyste w środku. Są prosto z krzaka rwane, wyśmienite, jako taka zwykła, szybka przekąseczka w pracach, kiedy się coś robi na ogródku, przylecieć, zerwać. Nawet jak się pić chce, to właśnie ten pomidor jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Te pomidory są cennym źródłem beta-karotenu, słuchajcie, i antyrakowego likopenu, błonnika. Jak każdy pomidor też posiada witaminę C, potas. Każdy pomidor przecież jest wypełniony potasem, zwłaszcza taki, który jest wyhodowany na pełnym słońcu, bez nawozu. Nawet jak jest zerwany prosto z krzaczka, przetrzeć bluzkę spodniej, wcinać, aż się uszy trzęsą, po prostu jest naprawdę fajny taki do przekąszenia, ale nadaje się też do sałatek. Udaje się przede wszystkim zawsze, bo jest odporny. Spójrzcie. Na innych pomidorach widać już jakieś choroby takie poważniejsze. To zobaczycie przy innych odmianach, jak będę Wam pokazywać, bo już niektóre naprawdę ostro chorują po tych deszczach. A on jest bardzo odporny. Mimo że te pęknięcia są, ale to nam nie przeszkadza, tak jak powiedziałam. Nam bardzo smakuje. Zawsze jego uprawa nam się udaje co roku. Nie mieliśmy go jeszcze w tunelu, ale widziałam u kogoś innego, u znajomego, że w tunelu też mu bardzo dobrze owocuje. Tu patrzę, że jest taki dosyć duży ten owoc. No ten będzie miał za 250 gram, na pewno. Ten może około 200 może mieć, ten akurat. Ale tam jest już też taki duży. Zobaczcie. No ten może mieć około 300. Może w końcu mi się uda wyhodować 300 gram. <laughs> Kochani, to te dwie odmiany dzisiaj. Następnym razem bardziej kolorowe. Nie brązowe, nie czerwone. Zgadnijcie jakie. A w ogóle to piszcie w komentarzach, jakie wy pomidory lubicie i jakie wam się najbardziej udają w waszych uprawach, bo jestem ciekawa. Także, kochani, tradycyjnie zabieramy pomidory do domu i zaglądamy im do środka.
Tradycyjnie na koniec odcinka będziemy próbować pomidorki, które widzieliście przed chwilą. To jest Black Beauty. Tak wygląda od spodu, a tak wygląda od góry. To jest Czarny Książę, a taką dekorację dla Was przygotowałam. Proszę bardzo. Cieszy oczy. Ja się zabieram za przekrojenie i pokazanie Wam, jak te dwie odmiany wyglądają w środku. No i będziemy jeść. Jeść. Znaczy, ja będę jadła, no a Wy niestety musicie tylko na razie popatrzeć, póki się nie zdecydujecie na uprawę tych odmian. Tak wyglądają w przekroju. To jest Black Beauty. Tak jak Wam powiedziałam, że środek ma malinowy, mimo że skórka jest innej barwy, to środek jest w kolorze malinowym. A to jest czarny książę, soczysty. Ma spore komory nasienne ma. Jest słodki, zaraz spróbujemy. Spójrzcie, piękne kolory. Słońce je pięknie wybarwiło. No, pora kosztować, co? Black Beauty ma malinowy smak. Słodki. Świetnie by się komponował, wiecie, z tym białym banankiem. Świetnie by się smakowo uzupełniały. Bardzo dobry. Może zapomniałam, jak te pomidory tak naprawdę smakują. Jak już ta pora przychodzi letnia, to człowiek tak tęskni za tymi smakami, a potem w zimę żałuje, że nie ma. No to co, zabieramy się za czarnego księcia. Czarny książę jest słodszy. Słodszy od Black Beauty. Jest bardzo słodziutki. Mokry, tak jak powiedziałam, taki soczysty. Bardzo soczysty jest. Także moi drodzy, sadźcie pomidory nawet sobie na balkonie. Kto nie ma możliwości, kto nie ma ogródka. Te smaki są po prostu niepowtarzalne. Barwy. I właśnie dlatego ten pomidor się nazywa Black Beauty. Piękny ma ten kolor. I tak jak powiedziałam, że ta odmiana nie ma tendencji do pękania. Jest fajna. Ale wiecie co? Ja jeszcze sobie raz chapnę tego księcia. Księcia nie można mieć, to sobie można go zjeść.
Ja sobie kończę konsumpcję. Słuchajcie, do następnego razu, do następnych odcinków o pomidorach. Trzymajcie się i życzę Wam smacznych plonów. Pa, pa!